Okej, odliczanie do WrestleFace 3D rozpoczęte! Kto tu rozłożył ten śpiwór?
To jest śpiwór? Czy mata do walki?
Och, będzie walka! Tak!
Nie, uważaj! No co ty?
Odklep! Odklep!
Nigdy!
Nie wiem, co wy robicie, ale możecie zejść z mojego śpiwora?
To twój? Phoebe, nie zrozum mnie źle, ale oglądamy wrestling i nie chcemy jetu.
Nie obejrzycie wrestlingu. Moje kumpele przychodzą oglądać nastoletni romans w 3D, który musimy oglądać w telewizji 3D, bo tak jest w tytule.
3D jest dla zapaśników, a nie dla szczawi na spacerkach, a potem wyjących songi o szczawiach na spacerkach.
No trudno. Zaplanowałam sobie fajny wieczór z koleżankami. Czekam na to cały dzień.
Cały dzień, a ja miesiąc budowałem ten zestaw, żeby oglądać wrestling za darmochę i czemu ci o tym mówię?
Mamo! Tato!
Nie powiesz.
A jednak chyba powiem.
Co Max nabroił, Phoebe?
Dobra, oglądaj tę swoją szmirę.
Już nieważne.
Myśli, że wygrała, a ja nakupkałem jej do śpiwora.
Dzieci, wreszcie uwolniłam zabawkę z kartonowego więzienia.
Jej! Dzięki!
I dlatego nie macie zwierzątka.
To jest niezniszczalny robot. Jego należy próbować zniszczyć.
Tylko tyle potrafisz?
Jejku, może jego nie da się popsuć?
Max znowu popsuł lodówkę.
Tato, jesteś super silny. Spróbuj popsuć niezniszczalnobota. Reklama mówi, że to niemożliwe.
Oho, serio? Reklama nie spotkała grzmotomocnego. To jest mocniejsze niż myślałem.
Zacząłeś już działać? Daj mi znać, kiedy zaczniesz.
On mnie obraża? <laughs> Zaraz ci wytłukę tę gębulę na twardym stole. Słonko, Max popsuł stolik.
No i przestań, Hank!
Dziękuję za ten delikatny masaż.
Jak to możliwe? Jestem najsilniejszy na świecie.
Może ten robocik jest najsilniejszy na świecie?
Przestańcie, dzieci, przecież tata da sobie radę. Jest trochę podrdzewiały.
Czy to znaczy zgrzybiały?
Emerytowany. Ale tutaj doskonały, efektywny trening z pewnością pomoże.
No, to mój grzmotomocny.
<laughs> To jeszcze nie koniec, niezniszczalnobocie.
Przechodzę w tryb uśpienia. Nie mam tu godnych rywali.